Nagrywasz filmy na YouTubie czy TikToku lub na innej platformie i chciałbyś mieć awatar swojej główki z Minecraft? Nie ma nic prostszego, a ja w tym filmie pokażę ci, jak go zrobić w mniej niż minutę. A jeśli chcesz mnie wspierać w rozwoju kanału, to zapraszam do subskrybowania oraz dania serdecznej łapencji w górę, bo moim celem jest wbicie tysiąca subów do końca tego roku. Ok, a więc wpisujemy sobie w wyszukiwarkę NameMC, yy, klikamy sobie nasz link do tej strony. Tutaj w tą wyszukiwarkę NameMC wpisujemy sobie nasz nick z Minecrafta. Następnie klikamy sobie tutaj w naszą nazwę. Pod naszym skinem jest tutaj taki awatar mały. Sobie go pobieramy. Następnie wyskakuje nam takie okienko informacją, że nam się pobrało. Otwieramy to, tutaj widzicie, że pobrało nam się to dobrze. Y, Następnie wpisujemy sobie w wyszukiwarkę naszego y, komputera y, Paint. Wklejamy sobie naszą grafikę w Painta i wkleiła nam się oczywiście. Jak widzicie, tutaj na dole są tutaj piksele i musimy tutaj idealnie ustawić, żeby było dziewięćdziesiąt osiem na dziewięćdziesiąt osiem pikseli. Jeśli to już ustawiliśmy, powiększamy sobie tutaj i zaznaczamy tego, tą całą naszą główkę, a następnie powiększamy ją do rozmiarów naszego projektu. No i zostaje tylko zapisać i macie gotowy awatar z Minecrafta.
<laughs>